Hejka wszystkim, z tej strony Kocyk i witajcie w odcinku z Fortnite'a, gdzie przedstawię wam poradnik, jak zrobić wyzwanie, które prawdopodobnie będzie brzmiało: odbierz lub zbierz trójząb w Koralowej Zatoce. Najwyżej w podobnym sensie będzie brzmiała ta nazwa. Więc trójząb można zebrać tutaj, w tych trzech miejscach, w lewym górnym rogu mapy, koło starej placówki rekina i koło tych wysepek. Oczywiście co musicie zrobić, to zebrać trójzęba, a nie go zniszczyć, czy coś w tym stylu. I nawet jak potrzeba zebrać trzy trójzęby, to są niedaleko siebie, więc trudności takiej te wyzwanie nie powinno sprawić. I to by było na tyle. Dzięki wam za oglądanie tego poradnika i nie zapomnijcie użyć kodu weekend cztery, jeśli pomogłem. Góry dziękuję, cześć!